Na tym kanale ktoś trochę złośliwie komentował, przy okazji zresztą, co ciekawe, nagrania dotyczącego najlepszych książek ubiegłego roku, że cała Europa odchodzi od Kościoła. I mówił to z jakąś taką, czy pisał to z jakąś taką satysfakcją niemal. I odpowiedziałem na ten komentarz mniej więcej tak, że niestety oznacza to nowe barbarzyństwo w Europie i jestem o tym przekonany na 100%. To, co się dzieje, to, co dzieje się także w Polsce, niestety ten wirus, ta zaraza dotyka również Polskę i to, co dzieje się w Unii Europejskiej, bo trzeba mówić o Unii Europejskiej, nie o Europie, tej prawdziwej Europie.